Jesteśmy, jak widać, w słonecznej Hiszpanii, gdzie przyjechaliśmy na testy nowego Hypermotarda. Motocykl ten jest ciekawostką, ponieważ w naszym kraju jest dość niszowy, można powiedzieć, i tak naprawdę ciągle zastanawiam się, ile się tego może u nas sprzedać. Z jednej strony bardzo ciekawy, bardzo dobry, nie ma do czego się przyczepić, a z drugiej strony bardzo trudno go zaszufladkować, ustawić go w jakimś innym szeregu. Nie ma właściwie odpowiedników na rynku u nas. Jest motocyklem trochę dziwnym. Z jednej strony ekskluzywnym, z drugiej strony nawiązującym bardzo do supermoto, ale jest to motocykl, który może nadawać się do jazdy w mieście, może nadawać się na krótkie wypady. Ma też wersję Hyperstrada wyposażoną w kuferki i takim jest wtedy większym turystykiem. Jeździliśmy po drodze, było bardzo fajnie tak naprawdę. Motocykl zaskakuje trochę tym, że pozytywnie, że ma ten silnik bardzo łagodną charakterystykę. Kiedy jechałem na mapie Sport, wydawało mi się, że mam włączoną mapę Urban. Sprawdziłem, jest Sport, jest pełna moc, wszystko jest ok. Natomiast elastyczność silnika jest nadal całkiem fajna, całkiem to delikatnie i ładnie przyspiesza. I trzeba przyznać, że ten motocykl moc oddaje w bardzo, bardzo spokojny sposób, mimo włączonej kontroli trakcji. Prawie bez przerwy padającego deszczu, absolutnie nie było żadnym problemem podnieść ten motocykl na koło, na wyjściu z zakrętu, bardzo chętnie to robił. Tutaj też wielkie, wielkie brawa należą się oponom Pirelli, w który został on wyposażony.
Tor to zupełnie inna historia. Wersja SP na Olinsie nieco wyższa, bardziej nacechowana sportowo. Moc i moment obrotowy są dokładnie takie same jak w wersji zwykłej, natomiast komputer jest trochę inaczej skonfigurowany. Także na przykład w mapie sportowej ABS działa tylko na przednie koło. Jest to fajne, jeżeli ktoś potrafi i lubi dojechać do zakrętu, motocykl ustawić bokiem przed zakrętem. Zjechałem po pierwszej sesji deszczowej tego dnia na torze, no i bardzo miłe jest to uczucie przypomnieć sobie, jak jeździ się na oponach deszczowych. Co ciekawe, no, ta pozycja na tym motocyklu powoduje, że mamy bardzo dobre wyczucie. Szeroka kierownica górna to jest to, co pozwala bardzo precyzyjnie kontrolować motocykl, zwłaszcza w tak trudnych warunkach. Niemniej jednak przy tej mocy 113 koni mechanicznych i niemal 100 Nm momentu obrotowego, ten motocykl okazał się bardzo precyzyjnym i niezwykle skutecznym narzędziem do szybkiej jazdy po torze i myślę, że przez właśnie taką konfigurację tego motocykla moglibyśmy naprawdę na deszczu dołożyć niejednemu znacznie szybszemu motocyklowi sportowemu. Jest to motocykl, który jest zdecydowanie niszowy i na pewno potrzebuje też indywidualisty, który doceni to, co ma, bo motocykl i jest dobrze wykonany, bardzo precyzyjnie jeździ, daje mnóstwo, mnóstwo naprawdę radości z jazdy. Natomiast sam zastanawiam się, czy kupiłbym taki motocykl. Nie wiem, być może w portfolio Ducati znalazłbym kilka innych, ciekawszych dla siebie propozycji, co absolutnie nie umniejsza, a może nawet podbija wartość Hypermotarda.